Partnerem kanału jest producent zoologiczny Hapet for Happy Pets. Link do strony znajdziecie w opisie filmu.
Zawsze chwila, w której startuje nowy projekt, nowe akwarium, przysparza mi banana na twarzy. Ale niekiedy są sytuacje, gdy nie widać efektu końcowego nowej aranżacji. Tak dosłownie nie widać nic w akwarium. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak sobie ja radzę z pierwotniakami w akwarium, a w zasadzie z nadmiarem pierwotniaków w akwarium, bo całkowicie ich się wytępić raczej nie da. Po krótkim intro zapraszam na film. Witam wszystkich bardzo serdecznie, Aquascaping TV. Zaczynamy kolejny odcinek. To akwarium, które teraz widzicie, jeszcze tak niedawno mogliście oglądać na jednym z moich filmów, w którym pokazywałem start tego akwarium. Jak widać, akwarium wygląda całkiem dobrze, wszystko dobrze się rozwija, ale jakiś czas temu nawet nie można było zobaczyć, czy coś się dobrze rozwija, czy może czasem się zawija. Dlaczego? Dlatego, że woda była kompletnie mleczna. Szkoda, że nie miałem czasu i nie miałem jak nagrać z tego akwarium tego właśnie problemu, ale tutaj za chwilę pokażę Wam, jak to wyglądało w innym moim zbiorniku. Tutaj też troszkę zaspoileruję, bo to nowe akwarium, które jeszcze Wam nie pokazałem, ale niedługo i z tego akwarium będzie seria filmów. A więc do rzeczy. Nie wiem jak Wy, ale ja z każdym nowym startem akwarium mam nadzieję, że to nowe akwarium będzie jeszcze lepsze niż to ostatnie, które zrobiłem. A co najmniej takie samo ładne jak właśnie to ostatnie. Niekiedy już na samym początku można wpaść w panikę z powodu częstej przypadłości, szczególnie młodych zbiorników, ale też problem ten się spotyka w starych akwariach.
Tak zwana mleczna woda, czyli zakwit pierwotniaków, zbyt duże namnażanie się pierwotniaków to częsty problem, który spotykany jest, jak mówiłem wcześniej, szczególnie w młodych akwariach. Warto by powiedzieć kilka słów na początek, czym są te stworzenia, które tak psują nam klarowność wody. Tutaj powiem Wam najprościej, jak tylko umiem. Nie jestem biologiem, nie będę tego rozkładał na czynniki pierwsze i powiem po prostu tak, jak ja to widzę. Pierwotniaki znajdują się w akwarium praktycznie od momentu jego założenia i zawsze w tym akwarium będą się znajdować. Jest to całkowicie naturalne i nieszkodliwe. Problem dla akwarium, a w zasadzie problem dla odbioru tego akwarium w sensie takim wizualnym jest wtedy, kiedy po prostu te pierwotniaki zaczynają się nadmiernie, niekontrolowanie rozmnażać, co doprowadza między innymi do mętnienia wody. Względy estetyczne to jedno, ale też może to spowodować katastrofalne konsekwencje w obsadzie naszego akwarium. Przez to, że duże ilości tych jednokomórkowych organizmów pobierają duże ilości tlenu w naszym akwarium, a raczej z wody naszego akwarium. Po prostu tego tlenu zaczyna brakować rybom w naszym akwarium. W skrajnych przypadkach grozi to śnięciem ryb. W takim razie, co robić z tymi niechcianymi pierwotniakami? Zanim opowiem Wam o moim sposobie na pierwotniaki, muszę Wam powiedzieć o najprostszym sposobie, który jednak można stosować tylko w przypadku, jeżeli nie ma żadnych ryb i krewetek lub innych zwierząt wodnych w naszym akwarium. No ale jak mówiłem wcześniej, też pierwotniaki pojawiają się w akwariach starych, już zasiedzonych przez różne stworzenia wodne. To wtedy po prostu można ten sposób zastosować. A raczej to nie jest żaden sposób, tylko po prostu włączamy natlenianie i po prostu należy wtedy poczekać, aż akwarium dojrzeje biologicznie i osiedlą się w nim pożyteczne bakterie, które są takim naturalnym konkurentem, jeżeli chodzi o pierwotniaki. Jeżeli akwarium jest dojrzałe biologicznie, dobrze funkcjonuje biologicznie, po prostu tych pierwotniaków jest mniej, bo jak mówiłem też wcześniej, nie ma takiego akwarium, w którym tych pierwotniaków nie byłoby wcale.
A więc trochę cierpliwości i te pierwotniaki w młodym akwarium powinny samoczynnie odejść. W starym akwarium, no niestety musimy coś zrobić z biologią, bo albo zwiększyć filtrację. Po prostu generalnie rzecz biorąc trzeba zwiększyć masę biologiczną w akwarium, żeby ta biologia bardziej lepiej funkcjonowała. No i bardziej też, to można tak powiedzieć. No i wtedy te pierwotniaki też powinny same odejść. Ale co jak nie możemy czekać lub po prostu jesteśmy najzwyczajniej niecierpliwi? Wtedy możesz zrobić tak jak ja. Po pierwsze, należy zapewnić obfite napowietrzanie wody w akwarium. W moim przypadku są to takie filtry napowietrzające. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Generalnie rzecz biorąc, to jest taki napowietrzacz z gąbką. To ma ten plus, że po pierwsze napowietrza wodę, więc mamy to, co nam potrzeba. Po drugie, jakieś drobne tam zanieczyszczenia też trafiają do gąbki, którą można co jakiś czas wyciągnąć, przepłukać i włożyć z powrotem na ten napowietrzacz. Tak to można ująć. Pierwotniaki zawierają duże ilości tlenu, jak mówiłem wcześniej. Żeby nasze bakterie się rozwijały, muszą mieć tego tlenu wystarczającą dużą ilość. Po drugie, wlot filtra po prostu obwijam fizeliną. To dobry pomysł na to, żeby po prostu te pierwotniaki zostawały na tej fizelinie, żeby nie przedostawały się do filtra. Po prostu wtedy mniej tych pierwotniaków jest w obiegu. Co jakiś czas tą fizelinę wymieniamy i po prostu to sprawia, że te pierwotniaki szybciej znikają z naszego akwarium. Po trzecie, dodaj węgiel w płynie w postaci gotowych tego typu produktów dostępnych w sprzedaży. Można też dać aldehyd glutarowy lub ocet. Tak, ocet też ma w swoim składzie węgiel, a na węglu właśnie nam zależy. Po czwarte, dodaj bakterie, dobroczynne bakterie do akwarium. W moim przypadku dobre efekty przyniosło przemienne używanie Microbe-Lift Special Blend i Microbe-Lift Nitre Out 2. Te dwa preparaty znacznie ułatwiają i przyspieszają kolonizację pożytecznych bakterii w naszym akwarium.
Są też oczywiście inne produkty, albo nawet można pozostawić akwarium samemu sobie, żeby z biegiem czasu samo dojrzało, ale wtedy znowu zajmie to więcej nam czasu. Na koniec należy pamiętać o podmianach wody nie więcej niż 50%, ale dopiero po jakimś tygodniu od czasu pojawienia się problemu i zastosowaniu powyższych punktów, o których wcześniej mówiłem. A więc jak tylko pierwotniaki się pojawiają, nie zaczynamy od tego, żeby podmienić wodę im, bo to sprawi odwrotny efekt do zamierzonego, czyli zamiast... Oczywiście woda na pierwszy rzut oka, tuż po podmianie, będzie troszkę bardziej klarowna, ale po bardzo szybkim czasie pierwotniaki z powrotem namnożą się bardzo szybko i będzie jeszcze gorszy efekt od tego, który chcieliśmy uzyskać. A więc no nie zaczynamy od podmiany wody. Najpierw wdrażamy te pierwsze 4 punkty. Dopiero piąty punkt to podmiana wody nie więcej niż 50% i dopiero po tygodniu od startu tych pierwszych punktów. Kolejna bardzo ważna rzecz. Jeżeli człowiek, który naprawdę nie ma za dużo doświadczenia, patrzy na akwarium, w którym po prostu woda jest brudna, mętna, taka mleczna, to pierwsze, co przychodzi mu do głowy, to pewnie coś z filtrem jest nie tak, pewnie coś z filtrem jest nie halo, a skoro w moim akwarium woda jest brudna, a może należy wyczyścić filtr. I tutaj znowu efekt jest odwrotny do zamierzonego, bo po prostu w tym mało osiedlonym jeszcze przez bakterie nitryfikacyjne filtrze po prostu te bakterie dodatkowo wypłukujemy po prostu z czyszczeniem tego filtra i tych bakterii w filtrze jest jeszcze mniej niż było, a więc po jakimś czasie znowu woda robi się mleczna. Dlatego proponuję nie ruszać filtra przez jakiś czas, żeby te bakterie po prostu tam się namnożyły. Wiadomo, że no, niekiedy kto nie umie po prostu sobie poradzić i nie umie jakby zdiagnozować problemu, może taki krok poczynić. To jest niepożądane i po prostu przynosi zgoła odwrotne efekty. Należy też dodać, że w walce z pierwotniakami Dobre efekty przynosi lampa UV, ale należy używać ją z głową, dlatego że lampa UV nie tylko zabija pierwotniaki, ale też zabija bakterie nitryfikacyjne, których część jest też w wodzie. A wprawdzie większość tych bakterii nitryfikacyjnych gnieździ się w podłożu i w filtrze, ale część jest też w wodzie, dlatego warto je po prostu zachować, bo w przypadku, kiedy mamy niedobór tych bakterii, każda ilość bakterii jest nam niezbędna. Teraz na koniec podsumuję na takiej tabelce w punktach, co należy robić, żeby po prostu tych pierwotniaków szybko i skutecznie się pozbyć. Obfite natlenianie wody w akwarium. Kolejnym punktem jest fizelina na wlot filtra. Trzecim punktem jest dodaj do wody węgiel w płynie. Czwartym punktem dodaj bakterie nitryfikacyjne. Piąty punkt to po tygodniu podmień wodę około 50% i ponownie dodaj węgiel i bakterie. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy ktoś z Was będzie chciał korzystać z tych moich sposobów. Jeżeli tak, to niech koniecznie napisze w komentarzu, czy się powiodła walka z tą mętną wodą, z mleczną wodą, która była spowodowana nadmiernym rozwojem po prostu pierwotniaków. Po tych zabiegach w moim akwarium po 3 dniach woda była naprawdę krystaliczna. Po pierwotniakach nie było żadnego śladu. Jeszcze raz mówię, napisz w komentarzu, jak masz inne patenty na pierwotniaki. Z chęcią zobaczę, co wy robicie, żeby się ich pozbyć. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja już zapraszam Was na kolejny, który fragment zobaczysz za chwilę. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Na razie, akwaryści, trzymajcie się. Cześć. No dobrze, zaczynamy losowanie konkursu Hapet. Przypomnę, nagrodą jest bon towarowy o wartości 300 zł, a więc można sobie coś wybrać od Hapeta za 300 zł. Wydaje mi się bardzo fajna i pomysłowa nagroda, bo wybierasz po prostu to, co chcesz. Tutaj mamy wszystkich uczestników, którzy napisali komentarz pod filmem. Okazuje się, że jednak potraficie pisać komentarze. Naciskamy start I za chwilę nacisnę stop i dowiemy się, kto jest zwycięzcą. I zgarnie bon towarowy na 300 zł. Mów mi Ragę. Gratulacje, skontaktuję się z Tobą w komentarzu.